Yo, siemaneczko, z tej strony Zenit. Mhm. Tak. Tak, mogę, tylko wybieram kontrakt idealny. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem na jego kanale. Ja nie zmuszam. Coś ty powiedział? Nie zmuszam, tylko... Człowieku. Ja, ja jeszcze bym tutaj coś powiedział na twoim tu kanale. Wysłuchajcie widzowie pana Emi-, Eliminoxa, y, no dalej nie będę mówić innych nazw, tylko po prostu powiem. Y, zostawcie łapkę w g-, y, zostawcie subskrypcję, y, Wezowemu, ponieważ, y, brakuje mu do pięćdziesięciu parę. Na ur-, na urodziny musicie mu wbić, bo ma urodziny. Nie wiem, będzie mieć urodziny zaraz niedługo. Człowieku, jeszcze nie odpalaj tego, bo człowieku jeszcze się do mnie rozgrzał. Co ty myślisz? Jezus, tu nic nie... Prądu nie ma. W piwnicy. sto procent, że w pi-, Nie, nie ma tu piwnicy, zapomniałem tu gdzieś. Nie, piwnicy akurat tu nie. Nie, jest. Jo. Nie, nie ma, już odpaliłem, już odpaliłem. Daj chwilę, daj chwilę prądowi, żeby się odpalił. E, właśnie, e, idę zobaczyć, czy jest pentagram. Nie ma pentagramu, więc albo tabliczka będzie, albo będzie laleczka. E, wiem, wiem, ty szukaj, a ja będę szukać, e, tej, e, przedmiotu magicznego. Co jeden? Co w garażu? Wow. Nie, e, nie, Revenant nie.
Właśnie. Jak będzie w tym miejscu, to ma będzie... To sprawdzaj, sprawdzaj, niech będzie jakiś minus. Where are you? Właśnie nie. Czekaj, czekaj. W piwnicy? Dobra, ale na pewno, bo wiesz, mógł się domierz. Właśnie, karty mogą być. Moment. Nie ma kart w ogóle. No nie ma kart. To ja nie wiem, co jest voodoo, czy w końcu tabliczka. Poczekaj, jeszcze tu się przejdę. Jeszcze tu się przejdę, panie Elimonox. Dobra, po prostu będę cię nazywać Emily. O, jest! Jest tabliczka! Y, idź po apa- y, idź po aparat, idź po aparat. Będziemy gadać z duchem. Tu rzucę na środku pokoju. Mamy tabliczkę. Co? Where are you? Nie, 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 nie bierz jeszcze. Krzyż jeszcze niepotrzebny. O! Odpalił radio. Radio odpalił wari- wariacie, e, zrób zdjęcie. Zamknął drzwi. Gdzieś. Nie wiem, słyszysz to? Zrób zdjęcie. Nie, nie, chodź tu, chodź tu, zrób zdjęcie tego. Nic, jeszcze nie będzie e, kantował chyba. Zdjęcie po prostu lewym przyciskiem myszy albo prawym. O, dobrze. Pięknie. Dobra. Oj, oj. Czekaj, jak to? O, dobra. Where are you? Where are you? Gdzie jesteś? Ile masz lat? Give me a sign. Are you here? Are you there? Uh, where are you? Where are you? Out? Tak, ty masz pod V B, a ja mam pod... Where are you? Are you here? Are you there? Give me a sign.
Oj.
Mamy event, mamy event. Nie, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Chowaj się. Nie, dobrze zrobiłem. Już mi powiedział, gdzie jest. Żyjesz? <laughs> Jakby były karty, to bym ten.
No, wkurzy... Nie, ty nie masz drzwi, bo jesteś duchem. E, więc e, czekaj. Jak on szybko biegał, czy nie? Ale jak cię zauważył, to zaczął szybciej biec, czy... Aktywność na dziesiątce. Dobra, chuj. Chuj z tym, będę, e, nie wiem, zaznaczam na... E, poczekaj, pod którym to się otwiera? O. E, dowody. E, pismo ducha, nie wiem, orby są? Nie wiem, chyba są. Nie ma. E, dobra, obsta- nie wiem, biorę... E, Revenant i tyle. Trudno, jedziemy. Padaj. Idziemy do drugiej, kurde, mapy. Zobaczymy. Yurei. Eee. Ale zrobiłem zdjęcie twojego ciała, więc jakaś kasa jest. Dobra, dodajemy wszystko. <laughs> No chłopie, ale nie, to trzeba robić akurat zdjęcie tego. Dobra, dawaj campsite, idziemy sprawdzić karty graficzne. <laughs> Karty graficzne będziemy palić. <laughs> Dawaj gotowość. O, to ja sobie rzucę tego. Kur- Podstawową mapę z gry. Ałaj. Już? A w ogóle patrz, chodź tu, chodź tu. I spójrz tam w górę. Tam, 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 tam. Nie, on nie ma buzi. No, no bo to jest, bo to jest ten, jakiś, nie wiem, shadow jakiś. Nie wiem, kurde, fantom jakiś może nawet. Ah. Polecam Tigery. Żartuję. Nie pijcie tego, dzieci. Uwierz. <laughs> Nie tylko. Mój też. Nie, nie przejmuj się. Egzorcysta za niecałe trzysta. Chodź tutaj, duszku, bo cię zjemy. O, mamy. Poczekaj, niech się rozgrzeje trochę. Bardziej. Mamy pentagram. Pentagramu nie ma. Zapa zapal to. No, dobra. Mam, nie mamy już tabliczki, więc... Co nie, co my mamy? Nie ma na dole tabliczki, więc coś musi być. Jeszcze zobaczę, czy jest laleczka voodoo. Laleczki voodoo też nie ma.
Poczekaj, tu nie ma... Mamy karty. Zrób zdjęcie. Zrób zdjęcie. Nie graj w karty jeszcze. Nie graj jeszcze w karty. Yy, chodź. O, czekaj, to... Nie, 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 to weź szukaj, szukaj, a ja pójdę po aparat. Ale nie, e, duch się nic na razie nie może nic zrobić. Jezus, jaka aktywność ducha! Wariat, siedem. Tu, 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 tu. Ale aktywność poleciała. Bierz Spirit Boxa. Za tobą, za tobą. Nie termometru, tylko co masz jeszcze? Bo masz... E, co ty wziąłeś? Że... Nie, nie, nie bierz jeszcze krzyżu. Krzyż jeszcze nie jest potrzebny. Wyrzuć krzyż. I weź M... E, e, no to po prostu. Nie, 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 masz M F K już. Chodź. Znaczy, masz tego, e, Spirit Boxa. Gadanie z du- Tam też to widziałeś, jak tak światło zaczęło świecić? Duch się... Po... Był event chyba. Wiesz? Event był. A, ale zobacz, czy na pewno w tym pokoju jest. Nie gadaj jeszcze nic. Nie, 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 nie. Za wcześnie. Idziemy po... A, po pokaż, czy w tym pokoju może coś tu być. O, otworzył drzwi. A nie, otworzył teraz drzwi. Tu, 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 tu. Tu tak się nie otwiera. Są karty. Później sobie zagramy w partyjkę. Nie, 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 jeszcze do szafy. Nie. Where are you? Give me a sign. Are you here?
To jest.
Nie, tu, tu na pewno nie. osiemnaście stopni jest. A nie, to auto się samo wyłączy. No to na górze musi być, bo tu nie ma nigdzie. No to dobra, przedpokój. Znaczy, duży pokój, albo na środku pokoju po prostu jest tu. O! Ty, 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 czekaj. Czekaj, bo czwórkę tu miałem. Gdzie, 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 gdzie? Ej, czekaj. Tu. O! Tu, tu w tym miejscu mam. Tu w tym miejscu było przez chwilę. To ty?
Zaczął się bawić drzwiami. Tu będzie. Nie, bo on się przemieszcza po prostu, dlatego tak. Dla, e, z- w tamtym miejscu, gdzie jest mój termometr, tam kładziemy wszystkie rzeczy. E, więc tak, bierzemy to. Rzuć, jak, jak w niego rzucisz, to chyba tak. Jasne. Termometr tu jest. Ile ja mam na termometrze? Bo zaczął się bawić w ogóle drzwiami, nie? Czekaj. trzy i dziewięć. Dobra, tu sto procent. O! Weszedł od razu! Patrz! Położyłem akurat w miejscu, gdy, w którym weszedł. Nie, właśnie światła muszą być wyłączone. Tylko jest jeden problem. E, Będzie moment, że będzie, jak będę, będziemy gadać z duchem. Nie, nie ma. Nie, nie. A byś musiał iść po tego. O, otworzył drzwi. Cały czas coś to. O, kolejne. Dobra, mamy dwa dowody już. Jeszcze tapsów nie trzeba brać. No to jeszcze tapsów nie bierzemy. Bierzemy tak, czujnik ruchu sobie weźmiemy, mikrofon też sobie weźmiemy, jak będzie gadać. Chodź, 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 idziemy. Uchwyć zdjęcie ducha, to ty będziesz mu robić zdjęcie. Ale ja będę gadać z nim.
Are you here?
Nie, nie, nie. On może jeszcze nie będzie odpowiadać chyba. Na razie wyłącz. Nie jest wstydliwy. Nie, jeszcze e, splitboxa jeszcze nie skreślamy. Położę tu gdzieś. E, Nie, nie przechodź przez to po prostu. Czekaj, mam do ciebie sprawę. Wejdź do szafy. No nie, wejdź do innego pokoju w ogóle. Are you here? Are you there? Ile masz lat? Gdzie jesteś? Where are you?
K, K.
How old are you? Nie, where are you też. Tak. Od, e, zaznaczaj splitboxa.
Za- odpowiedział. Słyszałeś go, czy nie? Możesz wyjść, możesz wyjść z szafy, chodź. No ja jestem tutaj. Chodź. Czekaj. Dowody. Mamy Spirit Boxa, odpowiedział. Jak chce, też chcesz z nim pogadać, to masz. Mhm. Mamy Spirit Boxa. Nie. Ale to zależy, bo nie wiem, czy... Spirit Boxy. Właśnie trzeba wziąć y, tego. Odpowiedział, to jest jedyny plus. Książek. Weź ten statyw, weź statyw. A ty weź statyw. Zapalniczka nie jest potrzebna jeszcze. Otworzył drzwi. Przynoś statyw. Chodź. I połóż w... Pasowało... Paso... Nie, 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 nie. W, y... A w sumie tak, walnij tu. No i czekaj. A na statywie już jest kamera. To dobrze. I czekaj, ja zobaczę, czy są orby. Zobaczmy, bo nie, nie powinny być. A spadają takie te dzyndzle. Czekaj, ja zobaczę, czy on przychodzi. Zobaczę, czy będziemy mieć tam. Właśnie. Nie, czujnik ruchu. Czujnik ruchu się włącza w ogóle tam. Nie świeć mi, nie świeć mi. Weź, weź, nie świeć mi. To ty tak zaświeciłeś, czy to po prostu czujnik ruchu? O, mówi, patrz. Czujnik dźwięku, patrz. Patrz na to. Patrz, czujnik dźwięku, nie? Mówi, po cichutku sobie mówi. Widzisz? Zaczął mówić, bo bardzo. Zaczął mu- głośno mówić. Nie, śmiały jest, bo odpowiedział mi. Zobaczę, czy przejdzie, poczekaj. Mi czy tobie. Ty jestem z jakim diagramem? Chodzi o, nie, chodzi o to, że na przykład, y, że, bardzo, że on jest aktywny teraz bardzo.
No, nie, to inaczej jest. No w sumie tak. To jest pokazane. Może być tak, że cały czas jest na dziesiątce, nie? Wiem, że nie jest, bo... Luzik, luzik, arbuzik, będziecie mnie słyszeć razem z moim szumem o, o, ulubionym. Zależy, ciekawe, czy jest pismo ducha, bo ja tam położyłem. Ty, właśnie! Właśnie! Ty, chodź tu. Jak coś, to do szafy spierdzielamy, nie? Nie ma pisma. Światło tam odpalił w ogóle. Nie, to szafy się nie otwiera. Po co miałby otwierać szafę? Przeszedł w ogóle? Też słyszę? Chodź. Karteczki, tak. Nie, w szafie nie można, chodź. Wychodzimy za drzwi. Ja pierwszy. Fu. Bierzesz. Bierz. W łapę. I wchodzisz. I patrz, wchodzisz tam, wchodzisz tam i odpalasz kartę i od razu wychodzisz. Co miałeś? Kurde, ty miałeś odrodzenie. The Sun. Jeszcze zagram sobie. The Tower, The Floor. Ja mam grać czy ty, bo ty się boisz troszeczkę wejść. Mm, na razie weź jedną. Na razie weź jedną. Uciekaj! To ja ci zrobię zdjęcie, dobrze? Ty żyjesz! Odrodziłem cię! Odrodziłem cię! Odrodziłem cię kartą! Cieszysz się? <laughs> Gramy, gramy. The Hermit. Demon. O, dobrze, że wyszłeś, jest hunt.
Obraz? Nie, był hunt, był hunt, bo się zamknęły drzwi. Ale wszystkie drzwi się zamknęły? Nie. Dobrze. Czekaj. Wiem, ja wiem, ja wiem, wiem. Weźmiemy to. I aparat jeszcze. Spirit boxa mamy zapisanego, więc... A to chodź. Chodź, chodź, chodź. Już chodź. A nie, już chodź. Nie, ci nic nie da. Będzie problem, jak zacznie tak. Nara! No! No, ciekawe, jak wygląda ten duch. O. Nie, już nie ma kart, bo zużyliśmy wszystkie. Już nie, nie odrodzisz mnie, nie? Zobaczę, czy napisał coś. Nie napisał. Nie. Czy on szybko biegał w ogóle? Mm. Jeszcze bym musiał zobaczyć projekt do... Czekaj. Zobaczę jeszcze, czy są orby. Może teraz są. Nie, że od razu były, ale teraz mogą być. Jakby były orby. Ops. Ale były dwa różne duchy, czy widziałeś jednego? Czy jak, jak, jakiego ty widziałeś ducha? Dobra, to mogą być... To może być dead, to, ale jeden duch mi odpowiedział. Nie wiem, The Twinsy nie wiem. Spirit, Poltergeist, nie wiem. Mogę obstawić na razie na The Twinsy. No. Dawaj, jedziemy. Na pewno będzie Mara, ale jak nie, to nie wiem. Ale może być Mara. Albo Yurei. Spirit!
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
A, nie wiem, kto to jest Spirit w sumie. Znaczy wiem, ale nie ogarniam, czy to dziewczyna, czy chłopak. Udało. Mamy tutaj zdjęcia dzisiejsze w ogóle, nie? W ogóle, w ogóle już chciałem wracać i ci zrobić zdjęcie, nie? Twojego ciała. A, a chodź no, chodź no, chodź no, chodź no. Chodź no. Podejdź do takich drzwi. Idę do Narni, nara.
Czekaj. Czekaj, nie, ja zrobię coś ciekawego. Patrz. <laughs> Nie, to, nie, nie, odejdź, o, odejdź, odejdź. I otwórz tutaj na maksa szafę. Nie mogę, kuc, a mogę. Pozdro. Uuu, jeden, jeden.